Cześć, witajcie, jestem Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać um, Brawl Stars, bo tylko wam pokażę, bo jest darmowy mega box z okazji urodzin.
First we shoot, and then we
Więc no, zobaczymy, czy coś mi wyleci. Oczywiście też zobaczymy, czy coś mi brakuje, czy nie. Czy coś mi brakuje, czy nie. A wy możecie w tym czasie zostawić sub, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po um, sto, już dobiliśmy bardzo dużo. Dawno nie nagrywałem, tak? Więc lecimy po dwieście. dwieście subów lecimy, więc zostawiajcie suby. Musi być szarym i no, ja już tutaj szukam. Trochę ściszę. Do ciebie nie mogę mieć nawet. Squeaka nie mam. O, Leona chyba mogę. Nie, bo nie mam. Kurde, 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 do ciebie mam. Ja będę tak wszystkich patrzył, widzowie, bo muszę zobaczyć. A jak nie, a będzie szóstka, no to będzie postać. Ale coś mi się wydaje, że ostatnio ulepszałem. Bo nie miałem tak mało golda. I coś ulepszałem, pamiętam. Ciebie mam. Ciebie mam. Ciebie mam, ciebie mam, ciebie nie mogę nawet. Ciebie. Ciebie, ciebie. Chyba do wszystkich mam. Nie, nie mam do Jessie. To dwa, oj. To by ósemka by musiała chyba być, powiem wam widzowie. Jak będzie siódemka, no to wiadomo, że to albo postać, no. Ale pewnie Gard będzie najlepiej. Znaczy najgorzej by było. Chciałbym postać jakąś. Ciebie mam, do ciebie mam. Ciebie mam, dobra. Czyli tylko tam. Czy nie mamy jeszcze czegoś? Nie. Nie ma nic. Dobra, no to co? No nie ma nic i jeszcze sobie zagramy trochę, bo dawno nie było z Brawl Stars. I może niedługo będzie coś z Brawl Stars, na przykład, nie wiem, nie wiem. Grajmy sobie. Dawno też nie grałem nawet, więc no.
I możecie napisać w komentarzach, yy, czy będziecie chcieli z kamerką odcinki. No live'ów nie będę mógł mieć. Na przykład jak robię tam z Fortnite'a, na przykład z telefonu. To chętnie bym mógł. Ale tam oczywiście to zależy od was, bo wiem już jak, tylko to zależy od was. Nie, nie,
Mom never misses.
nie, nie, aj. No to postać nie jest jakoś dobra. No zero puszek na szczęście. Nic mi nie odjęło.
Gotta get a hot start.
A zagrajmy sobie Leonikiem. A zagrajmy, no. Tylko trzy brakują mi, no niestety, ale tylko trzy. Dzisiaj mam fajny dzień. Dzisiaj bym może powbijał jakieś postacie. Teraz Colette sobie wziąłem. Tak teraz pomyślałem, na przykład mógłbym wbijać. Ale obiecałem sobie, że jutro. Obiecuję tak już od kilku dni, ale jutro tak na serio, serio. I nawet jutro może, nie wiem, będziecie chcieli, to będzie mógł być Brawla odcinek nawet. To już są prosy, niestety. To już są prosy. Ja się teamować, gościu, chcę. <laughs> Wcale cię nie zabiję. Ciebie to już bym mógł zabić. Dobra. Tu jest ktoś pewnie. No nie, miałem już tego. Aj, mogłem użyć. Aj, no niestety. No Colette, no teraz niezbyt. Ostatnia giereczka. I możecie naprawdę napisać. Dzisiaj będzie live'ik też.
O siedemnastej albo osiemnastej. Chyba o osiemnastej. Może będą dwa dziś teraz i albo jeden w jednym, znaczy drugi będzie. Ja cię. Już prawie co mnie zabił. Nie chcę. Nie chcę ginąć. Nie chcę ginąć. Zabijajcie się. O, jeszcze jeden chociaż. I dwa jeszcze. Bacin, maken, daken, raken, xen, jaken. No, pan pokonał. Jest ok. No ale on jest mocny. Ja jestem zadowolony, że mi dropnął, nie? Naprawdę. Co? Nie! trzysta miał. Trzy, no dobra, chociaż czternastą rangę dobiliśmy. Dobra, to tu bym mógł jeszcze pograć jakąś jedną. Dobra, chyba tyle, powiem wam widzowie. Co? Będę dalej, teraz będę wbijał te postacie tutaj jakieś. Będę wbijał, więc no możecie na mnie liczyć. Będę pewnie zadowolony i będę wbijał, jak zostawicie suba i łapę. Więc dziękuję wszystkim i widzimy się dokładnie e, może jutro na odcinku z Fortnite albo z Brawla. A, no live na pewno będzie, więc wam powiem. I zapraszam dzisiaj na live'a. Pa!